Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jaki dzisiaj mamy dzień? O, to jest pytanie.
Dzisiaj jest czwartek.
Piątek? Nie, czwartek. Jutro piątunio. Słuchajcie, dzisiaj taki szybciutki temacik. Pokażemy Wam troszeczkę przynęt na lipcowe, letnie okonie, zwłaszcza takie okonie, które już wychodzą przy powierzchni, żerują. Jak takie okonie namierzyć na przykład na wodzie stojącej? Trzeba się rozejrzeć dookoła, najłatwiej, najszybciej obserwować ptactwo wodne. Jeżeli gdzieś na jeziorze zobaczycie mewy, które kłębią się nad wodą, pikują co jakiś czas, warto tam podpłynąć łódeczką, bo prawdopodobnie wychodzą do powierzchni żerować tam okonie. I pokażemy Wam kilka przynęt i to też co do nas przyszło dzisiaj od Mr. Bitesa, żeby takiego lipcowego okonia upolować. Jest Laska, witam bardzo serdecznie.
Jest laska, bardzo smutny.
Czemu smutny?
Bo boleń mi spadł.
A byłeś dzisiaj rano nad Wisełką, no to opowiadaj. Opowiadaj. Co, był kontakt z boleniem?
Był kontakt i...
A pogoda na suma, nie?
Ale na krótkim dyszlu. No i co? No i spadł.
I spadł. A widziałeś go chociaż?
No widziałem, taki no 6 dyszek mógł mieć.
No to już taki, no, taki przyjemniaczek, no.
No taki sportowy, no.
6 dyszek to już jest spoko. Czyli masz znowu z Wisłą rachunki do wyrównania.
Dokładnie.
Jak zerkniecie, co tutaj w lasce się zmieniło, to laska już nie jest prosiaczkiem, tylko już jest dzikiem. Zobaczcie, jaki piękny zarost mu rośnie.
Dziś ogolę go.
Nie ma żadnego golenia. Jest polecenie służbo.
Nie, muszę ogolić, bo...
No słuchaj, teraz to chodź tu bliżej, bo ja nie sięgam kamery.
Ale jak przyjadę na weekend do mamy, no to mama mnie do domu nie wpuści.
Słuchaj. Wpuści, wpuści. W końcu będziesz wyglądał jak mężczyzna, a tak jak się ogolisz, to jak dzieciaczek taki ten. A teraz to jest chłop jak dąb.
Ale to chyba lepiej, jak młodszy trochę jestem.
No w tym wieku jeszcze możesz się postarzać. No, broda ci pasuje, a jak to mówię, ładnemu we wszystkim ładnie tak naprawdę. Dobra, nie słodzę już lasce, bo popadnie w...
Ale jak jest długa, to swędzi trochę.
No ale jak sobie tu przytniesz, o tak tu, tego, tu, tu, tu i tu, to cię nie będzie.
I też mam takie wąsy, jak ty zostawić?
A jak? A tylko, że ty masz rudę.
To rude.
<laughs> Pokaż, nie muszę.
Nie mam.
Nie, to masz taki blondzik taki.
Blond mam. No nie, już nie pokazuj.
Ale ładne.
Piękne.
To w przyszłym tygodniu nagrywamy film z kontynuacji Laski zarostu. Będziemy to monitorowali z wędkarzami.
Ale w ogóle miało być tak, że każdy zapuszcza wąsy. Seba też zaczął zapuszczać, a w końcu ogolił.
I tylko, bo wszyscy czekaliśmy na ciebie, a ty ciągle nie dopuszczałeś do tego, żeby ci wąsy urosły. Ja to w każdej chwili...
Jak sobie wyobrażasz mnie z wąsami?
No, byłoby fajnie. Ja to w każdej chwili mogę sobie przyciąć. Także widzowie cię trzymają tutaj za słowo i będziemy w każdym filmie monitorowali postępy.
Świński blondyn będzie.
Postępy będziemy monitorowali twojego zarostu. Jak przyjdzie odpowiedni dzień, to może faktycznie jakiś zrobimy taki mały happening i wszyscy zapuścimy wąsy. Laska, chodź, trzymaj teraz ty kamerkę. Chodź, pokażemy kilka przynęt na takie Letnie, lipcowe okonie, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, do takiego powierzchniowego czy podpowierzchniowego łowienia. Słuchaj, przyszły jaskuły do Werta. Pokazywaliśmy to kiedyś ostatnio?
Były pokazywane jakiś czas temu.
Seba pewnie pokazywał. No to jest uzupełnienie tych rękodzielniczych jaskół do łowienia wertykalnego.
Tak, jeszcze wspominaliśmy o trzech nowych kolorach. Tu jeszcze mniejszy gabaryt, 14 cm i 19 duże.
No jest, patrz. 19. Dokładnie tak. I do tego główeczki. Dobra, ale przejdziemy sobie na przykład do powierzchniowego łowienia okoni. Mogą to być na przykład poperki od Jacksona. Nie są może najcięższe, ale fajnie pracują. Wymagają naprawdę niedużo wysiłku od wędkarza. Bardzo szybko jakby technika prowadzenia popera jest przyswajalna przez wędkarzy. Wystarczy sobie 5 minut popróbować na łowisku, żeby uzyskać efekt takiego ciupania po wodzie i wtedy okonie tego wychodzą i fajnie reagują. Te Jackson akurat są w trzech rozmiarach: 5 cm, 7 i 9. Na bolenia też można nimi próbować, ale jeżeli byście chcieli z premedytacją łowić bolenie na poperki, to radziłbym się zastanowić nad tym, czy nie zainwestować w lepsze kotwice. Z okoniami te kotwiczki spokojnie sobie poradzą, ale już z dużym takim jeziorowym czy zaporówkowym boleniem to może być ryzykowna sprawa. Chodź, Marcin, przejdziemy sobie dalej do... Teraz dla kontrastu pokażemy Wam dla porównania poperki od Savage Geara. One też są w trzech rozmiarach. Najmniejszy ma 43 mm. Widać, Marcinek, takie maluszki.
Tak, widać. Różowy kolor.
Różowy, tutaj taki z opalizacją, niebieski. Też można sobie nimi popróbować. Z Adasiem nimi łowiliśmy w zeszłym roku i w tym, tak samo Jacksonami czy Jackson, chyba Jackson.
Jak są.
Jackson z francuskiego, Jackson.
Jackson.
Na Jackson też żeśmy próbowali i naszym zdaniem Jacksony troszeczkę lepiej pracują, ale bliżej fruwają. Savage Geara są bardziej dalekosiężne, ale troszeczkę więcej trzeba się przyłożyć do tego, żeby nimi poprawnie zapracować. Tu mamy pośredni rozmiar 5,5 cm. Też jest kilka ciekawych kolorków. O, patrz, mamy cztery rozmiary. To tego nie zauważyłem. Jest jeszcze 6,6 cm poperek od Savage Geara i jest największy 8 cm. Nie bójcie się na okonie używać dużych poperów, to im wcale nie przeszkadza.
Dzień dobry.
<laughs> Mamy pana wędkarza z tyłu, to ja sobie teraz przejmę kamerkę na chwilę. Pójdziemy dalej, bo tak mam... O, to nie, to się jeszcze cofniemy.
Wędkarz zostawił nam wędkę i uciekł.
Jako?
No wędkę nam zostawił.
Pokaż. Przyszedł wędkarz, położył wędkę i uciekł?
Wędkarz położył wędkę i uciekł.
Może się przestraszy.
A, pewnie złamał. Ale to nie nasza wędka, to nie nasza.
Ale to nie nasza wędka.
Pewnie będzie się pytał.
Halo, panie wędkarzu. Myśleliśmy, że pan nam wędkę zostawił i uciekł.
Właśnie, uciekł.
Nie, nie, nie. Ja chciałem podpytać trochę.
Złamała się.
Tak.
To kolega tutaj panu pomoże. Dobra, to ja wam nie przeszkadzam, chłopaki. Myśleliśmy, że prezent nam ktoś zrobił i zostawił kij połamany.
Sprawa jest taka, że
Wracając do okoni
ostatnia przelotka jest złamana.
powierzchniowych i delikatnie podpowierzchniowych, bo to, że one chodzą samym wierzchem, nie znaczy, że nie można ich troszeczkę głębiej poszukać, bo ta ławica sobie krąży, tłucze drobnice, od dołu ją atakuje i tutaj też fajnie nam się sprawdzały w poprzednim sezonie
Tam chciałem na rewę dzisiaj Dobra, to taka zapasowa, ja po prostu znalazłem zapasowy.
Po prostu zapuszczą potem na stopie to po prostu
twitchki od Savage Geara. Tu mamy 6,6 cm, 6 gramów.
No bo to chodzi
taka jak to nie wiem, złoty, a
Mamy nieco większe
no ona jakiś tam
gdzieś naprawa to
8,3 cm, 10 gramów. Jak nie widzę ekranu, to nie wiem, czy wy widzicie.
dane gwarancji chciałem
Też jest kilka ciekawych kolorków do wyboru. Też takiego większego nie bójcie się na okonie używać.
Dobra, jeszcze drugą sprawę.
9,5 cm, 15 gramów.
Kołowrotek.
Fajnie się nimi rzuca, bo one mają w sobie ten system rzutowy. Kuleczki przeskakują na tył, dzięki temu przynęta daleko leci, a dość płytko schodzi. Można płytsze miejscówki też obłowić, jak najbardziej pod sandacza mogą się nadawać, ewentualnie pod bolenia. O, tu jest fajny kolorek. Zerknijcie sobie. 9,5 cm, 15 gramów. Twitchka w zależności od tego, jak będziecie prowadzili, tak naprawdę sami decydujecie o tym, jaką on będzie miał charakterystykę pracy, ewentualnie na jaką głębokość będzie schodził. Możecie go prowadzić jednostajnie, on będzie miał taką wężową pracę, będzie lusterkował w opadzie i przy podszarpywaniu będzie się wykładał na boki i wpadał w takie pauzy, one są lekko tonące, okonie też lubią wtedy uderzyć. Zawsze przed łowieniem sobie spróbujcie troszeczkę przy łódeczce kilka razy tą przynętę przeciągnąć, potwitchować sobie szybciej, wolniej, zostawić ją w opadzie, tak żebyście mogli zaobserwować, jak ta przynęta się zachowuje po waszej animacji i potem sobie już rzucać i próbować złowić ryby.
Na takie łowienie to
Tu mamy największego twitchka, 11,5 cm, 25 gramów. No może nie za bardzo okoniowy, chociaż jakby były jakieś potężne garbusy, ale na pewno na bolenia, na sandacza, na szczupaka też będzie się nadawał, więc tak przy okazji tutaj zaczepiliśmy ten największy rozmiar, żeby Wam
Robiłem na start.
nie.
pokazać. Te Savage Geara mają już na tyle solidne kotwice, że nie trzeba ich wymieniać. Poradzą sobie na pewno z okoniem, z boleniem, ze szczupakiem. Nic tutaj więcej w tych przynętach nie trzeba kombinować. Jeszcze na koniec Wam pokażę dostawę, która przyszła od MR Bitesa. Są chrabąszcze, o które tak pytaliście nas ostatnio, które bardzo szybko się sprzedały. Ojejku, nie mam ręki trzeciej, żeby to otworzyć.
Tak sobie przytrzymałem. O, pyk, są chrabąszczyki. One mają 35 mm, ważą niecałe 2 gramy, 1,9 grama, więc mamy tutaj rój chrabąszczyków. Przyszły gwoździe, uzupełniony jest stan 45 mm i są nowe tego, ja tego nie pamiętam, ale prawdopodobnie to jest nowy kolor, którego nie było wcześniej, czerwono-czarny. Także tu jest cała paleta kolorów gwoździ 45 mm, tu są gwoździe 80 mm, też wśród nich jest ten nowy kolor 80 mm czerwono-czarny, także to mamy uzupełnione. I jeszcze ciekawa rzecz, pokażę Wam taki temacik właśnie na letniego okonia, gdzie mamy już w wodzie dużo wylęgu. Ostatnio, co prawda, jak pojechaliśmy na okonie z Adasiem, to połowiliśmy dużo sandaczy. Dużo to mało powiedziane, tych okoni za bardzo nie było widać, ale na przykład te okonie, które łowiliśmy, to pluły sieczką. Normalnie takie malutkie rybki wypluwały jak paznokietki. Prawdopodobnie to były malutkie okonie, bo już miały takie delikatne paseczki, było widać. I tutaj sobie zerknijcie, MR Bites przygotował takie dwa modele malutkich gumek imitujących właśnie taką sieczkę, której teraz jest w wodzie bardzo dużo i możemy próbować, no jest więcej kolorów tego, tak jakbyście tutaj popatrzyli, możemy próbować właśnie na tą sieczkę też okonie łowić. Tu spokojnie na te maluszki to i jakiś klenik, jazik, ewentualnie białoryb nawet by wyskoczył. Te maluchy mają nazwę Enemy 35 mm. Tak to wygląda. Enemy 35 mm, jest kilka fajnych kolorków. No i druga przynęta, takie smukłe, malutkie kopytko, też imitujące taką sieczkę na rybek pod nazwą Imitacja na rybku od MR Bites 50 mm. Więc tutaj mamy cały kosz tego. Jutro już te przynęty trafią na wieszak, internetowo już są dostępne i można się częstować. Marcinek, widziałeś te maluszki, siurdaczki takie?
Widziałem, bardzo fajne.
Sieczkę? Jak oceniasz? Malutkie kopytka, zauważcie, że czasami się zdarza, że tego rodzaju małe przynęty, to ma 35...
A to nawet wzdręgi chyba można było na to robić.
Tak, że czasami się zdarza, że rękodzielnicy robią te przynęty zbyt sztywne i w lekkim dociążeniu nie za bardzo chcą pracować. Tutaj widać, ta przynęta jest tak skonstruowana, że to jest dość miękki silikon, to kopytko swobodnie się buja i będzie przy małym obciążeniu pracowało. No, wygląda ta sieczka obiecująco.
Ciekawe jaka główka do tego, chyba szósteczka, nie? Jakaś najmniejsza.
No jak najmniejszą szósteczkę, jak ktoś ma ósemeczki, też może ósemeczkę założyć. Także co, chyba to tyle na dzisiaj.
Jest dostawa MR Bitesa, uzupełniony jest stan gwoździ, są chrabąszcze, twiczki, tak.
Pokazywałeś Twitcha?
A jeszcze jak... Tak, tu mi Laska przypomniał, bo akurat jesteśmy blisko. Tutaj mamy takie no, bardziej zawodnicze tematy, ale nie tylko. Głównie zawodnicy to łowią, bo są dość drogie. I nie każdy sobie może pozwolić, a zawodnicy rzadko szczędzą pieniędzy na przynęty, żeby spróbować jakieś zawody wygrać gdzieś tam w takiej skali ogólnokrajowej. No trzeba troszeczkę w te przynęty zainwestować. I tutaj mamy dostawę twitchków z Japonii, bardzo ciekawie wyglądające. Są 50 mm, 85 mm, 63 mm. Są twitchki 110 mm, są takie nieco głębiej schodzące, tutaj z dużym sterem na ownerach zbrojone 90 mm. Tutaj też troszeczkę głębiej schodzący może być z takim sterem, też jak najbardziej takim twitchem. Można fajnie troszeczkę głębiej poszukać na przykład szczupaka, sandacza. I tu mamy takie bezsterowce. Wszystkie są z systemami rzutowymi. Nie wiem, czy widać te kulki, jak one tu przeskakują. Także tak, z takiej nieco wyższej półeczki też coś mamy. Dobra, Marcinku.
Jeszcze chciałem przypomnieć, że matomiarki są nadal dostępne.
Dobrze, dziękujemy za przypomnienie.
Zobacz, jaka piękna.
130.
130?
Tak, piękna matomiarka.
Boleń?
Życzę ci, żeby na boleniu ta miarka się zamknęła, bo pod sumkiem nam ostatnio brakło.
Boleń.
Ale już jak pod boleniem by brakło, to ojejku, mistrzostwo świata.
No to już boleń.
Marcinku, bardzo ci dziękuję i w kolejnym odcinku monitorujemy postępy twojego zarostu. Słowo się rzekło, widzowie będą też monitorować razem z nami.
Papa.
Czekamy na porost.
Papa.